Jak stać się najlepszą wersją siebie? Odkryj pięć skutecznych strategii, które zmienią Twoje życie. Sukces nie jest kluczem do szczęścia. Szczęście jest kluczem do sukcesu. Jeśli kochasz to, co robisz, osiągniesz sukces. Albert Schweitzer. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak osiągnąć sukces i stać się najlepszą wersją samego siebie? Jeśli tak, to świetnie trafiłeś. Dziś odkryjemy pięć sprawdzonych strategii, które pozwolą Ci rozwinąć swój potencjał na najwyższych obrotach. Czy jesteś gotowy na tę niesamowitą podróż ku doskonałości? Jak mówi Seneka, jeśli nie wiesz, dokąd idziesz, żaden wiatr nie jest dobry. A więc po pierwsze, określ swoje cele i stwórz plan działania. Badania wykazują, że osoby, które jasno określają swoje cele i tworzą konkretne plany działania, mają większe szanse na sukces. Zastanów się, czego chcesz osiągnąć w różnych aspektach swojego życia, karierze, zdrowiu, relacjach. Następnie stwórz realistyczny plan, który pomoże Ci przekuć marzenia w rzeczywistość. Stworzenie planu działania to kluczowy krok w drodze do sukcesu. Jeśli chcesz osiągnąć swoje cele, musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz i oczywiście jak tam dotrzeć. Badania potwierdzają, że osoby, które jasno identyfikują swoje cele oraz tworzą konkretne plany działania, mają zdecydowanie większe szanse na sukces w realizacji swoich marzeń. Chciałbyś naprawić swoje relacje z bliskimi? Określ, co jest dla Ciebie najważniejsze w tych relacjach i jakie konkretne kroki możesz podjąć, aby je poprawić. Może chciałbyś poświęcić więcej czasu na rozwinięcie swojej kariery? Stwórz plan działania, który pomoże Ci zdobyć niezbędne umiejętności i osiągnąć zamierzony sukces zawodowy. A może marzysz o lepszym zdrowiu i kondycji fizycznej? Zdefiniuj, jakie cele chciałbyś osiągnąć w tej dziedzinie i zaplanuj, jak będziesz regularnie ćwiczyć i dbać o swoje ciało. Tworzenie planu działania może wydawać się trudne, ale prawdopodobnie jesteś już ekspertem w tej <laughs> dziedzinie. Codziennie planujemy swoje obowiązki, harmonogramy, a nawet zakupy spożywcze. Dlaczego więc nie wykorzystać tych umiejętności do osiągania większych celów w życiu? Twój plan działania powinien być realistyczny i dostosowany do Twoich indywidualnych możliwości. Jeśli uważasz, że nie masz wystarczających zasobów, aby osiągnąć swoje cele, zastanów się, jak możesz zdobyć dodatkową wiedzę lub umiejętności, które pomogą Ci pokonać przeszkody. Nieważne, czy jesteś już ekspertem w rozwoju osobistym, czy dopiero zaczynasz swoją podróż. Określanie celów i tworzenie planów działania jest kluczowym elementem drogi do osiągnięcia sukcesu we wszystkich aspektach życia. Zacznij już dziś i pozwól, żeby Twoje marzenia stały się rzeczywistością.
Na przykład, jeśli chcesz napisać książkę, to po prostu fizycznie musisz zacząć to robić. Nie spadnie ci ona z nieba. Po drugie, inwestuj w rozwój osobisty. Jak mówi Zig Ziglar, człowiek, który inwestuje w rozwój osobisty, to jednostka gotowa na sukces. Jednym z kluczowych elementów stania się lepszą wersją samego siebie jest inwestowanie w rozwój osobisty. Czytaj książki, słuchaj inspirujących podcastów, uczestnicz w szkoleniach, które pomogą Ci rozwijać się zarówno na poziomie osobistym, jak i zawodowym. Nie zapominaj o zdobywaniu nowych umiejętnościach i poszerzaniu swojej wiedzy. Dlaczego warto inwestować w swój rozwój osobisty? Otóż rozwijając swoje umiejętności, zdobywając nową wiedzę i doskonaląc swoje mocne strony, otworzysz sobie drzwi do sukcesu i do spełnienia. Inwestycja w rozwój to najlepszy sposób na budowanie pewności siebie, osiąganie wyznaczonych celów i stawanie się lepszą wersją siebie. Czytanie książek, jeju, uwielbiam czytać książki. To fantastyczne narzędzie, które pozwoli Ci zgłębić tematy, które Cię interesują. Książki pisane przez ekspertów w dziedzinie rozwoju osobistego są skarbnicą cennych wskazówek i inspiracji. To prawdziwa przyjemność móc zgłębiać się w mądrość autorów, którzy podzielą się swoimi spostrzeżeniami i strategiami sukcesu, abyś Ty mógł, mogła odnieść spektakularne rezultaty. Podcasty, o, to jest fajne, kolejne źródło wiedzy i inspiracji. Słuchając doświadczonych ekspertów, którzy dzielą się swoim doświadczeniem, możesz uczyć się nowych sposobów myślenia i podejścia do życia. Wiele osób korzysta z podcastów jako narzędzia do codziennego motywowania się i zwiększania swojej produktywności. Praktyczne warsztaty i treningi pozwolą Ci zdobyć konkretne umiejętności, które będą nie tylko cenne w Twojej karierze, ale także w życiu codziennym. Podczas szkolenia można również wymienić się doświadczeniami i nawiązać kontakty z innymi osobami, które mają podobne cele rozwojowe. Nie zapominaj, że rozwój osobisty to inwestycja, który się, która zwróci Ci się wielokrotnie. Poszerzając swoje umiejętności, stajesz się bardziej konkurencyjną osobą na rynku pracy. Przyciągasz uwagę pracodawców i otwierasz sobie drogę do awansu i lepiej płatnych stanowisk. Ponadto rozwinięcie umiejętności interpersonalnych i radzenie sobie ze stresem pozytywnie wpływa na jakość Twoich relacji z innymi i daje możliwość budowania trwałych więzi.
A więc inwestując w swój rozwój osobisty, inwestujesz w siebie i w swoją przyszłość. Zyskaj przewagę nad innymi, rozwijając swoje talenty i zdolności. Zacznij działać już teraz i ciesz się efektami, jakie przyniesie Ci rozwój osobisty. Nie ma lepszego momentu na inwestowanie w siebie niż teraz. Na przykład poznaj historię Anny, która pracowała w korporacji i często miała trudności z wyrażaniem swoich myśli i opinii w sposób jasny i przekonujący. Aby polepszyć swoje umiejętności komunikacyjne, zdecydowała się na uczestnictwo w kursie publicznego przemawiania. Tam y, regularne treningi, które obejmowały zarówno teorię, jak i praktyczne ćwiczenia, pozwoliły jej na zdobycie nowych umiejętności i zwiększenie pewności siebie. Pozornie prosty krok inwestycji w kurs przemawiania przyniósł Ani znaczne korzyści. Stała się bardziej asertywna, skuteczniejsza w wyrażaniu swoich pomysłów oraz mm, potrafiła przekonywać innych do swoich argumentów. Efektem tego było awansowanie na stanowisko menedżerskie, gdzie jeszcze bardziej wykorzystała swoje umiejętności komunikacyjne. Poprzez inwestycje w swój rozwój osobisty Ania znacznie poprawiła swoją karierę i osiągnęła sukces zawodowy, o którym wcześniej mogła tylko marzyć. Po trzecie, zadbaj o zdrowie fizyczne i psychiczne. Ciało i umysł są jak dwie struny, które muszą być strojone równomiernie, by dźwięczyć, dźwięczeć harmonijnie. Joseph Pilates. A więc badania naukowe jednoznacznie potwierdzają, że zdrowe ciało równa się zdrowemu umysłowi. Regularne uprawianie sportów, dbanie o odpowiednią dietę i sen to klucz do dobrego samopoczucia i efektywności. Warto dodatkowo zadbać o swoje zdrowie psychiczne. Medytacja, mindful, mindfulness czy terapia są skutecznymi narzędziami w osiąganiu wewnętrznej harmonii. Badania naukowe nie pozostawiają złudzeń. Jeśli chcesz być szczęśliwy, szczęśliwa, pewna siebie i osiągnąć sukcesy w różnych dziedzinach życia, musisz zadbać o swoje ciało. Regula- regularne wprawianie ciała w ruch ma ogromny wpływ na nasze samopoczucie i efektywność. Wszystko dzięki temu, że po aktywności fizycznej czujemy się pełni energii, mamy większą wydolność i lepszą koncentrację. Wyobraź sobie, jakie to może mieć znaczenie w pracy czy w domu, gdy masz pełno obowiązków do wykonania. Ale pamiętaj, spacer to też ruch. <laughs> Nie trzeba koniecznie biegać nie wiadomo ile. Tak, ale zdrowie to nie tylko ruch. Musisz również zadbać o prawidłowe odżywianie i sen. Poprawa Twojej diety może dać Ci nie tylko lepszą sylwetkę, ale także poprawić funkcjonowanie Twojego organizmu.
Wyeliminujemy wtedy uczucie ciągłego zmęczenia i zyskasz więcej energii do realizacji swoich marzeń. A dobrze przespany sen to klucz do regeneracji i efektywności w kolejnym dniu. Ale prawdziwa rewolucja czeka Was, gdy zaczniecie dbać o swoje zdrowie psychiczne. Medytacja, mindfulness czy terapia to narzędzia, które pomogą Ci znaleźć wewnętrzną harmonię, pokonać stres i lęki oraz osiągnąć spokój umysłu. Dzięki nim nauczysz się kontrolować swoje emocje, radzić sobie z trudnościami i budować silne relacje zarówno w pracy, jak i w życiu prywatnym. Reasumując, dbanie o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne jest kluczem do sukcesu i spełnienia w każdej dziedzinie życia. Także dla przykładu najlepiej jest robić coś, co sprawia Tobie przyjemność, żeby to nie był dodatkowy obowiązek, bo muszę. Ale na przykład jeżeli lubisz spacerować, to bardzo dobry pomysł, by robić to regularnie. Lub może zdecydujesz się na coś, co kiedyś wydawało się nie dla Ciebie. Na przykład boks? Hmm? Pomyśl o tym. I po czwarte, wyjdź ze swojej strefy komfortu. Człowiek nie odkryje nowego lądu, jeśli nie odważy się stracić z oczu brzegu, jak mówi André Gide. Czy marzysz o tym, aby osiągnąć większy sukces w życiu osobistym? Czy chciałabyś rozwinąć swoje umiejętności, zdobyć pewność siebie i zrealizować swoje cele? Jeśli tak, to teraz jest idealny moment, aby wyjść ze swojej strefy komfortu i zacząć działać. Stagnacja jest największym wrogiem rozwoju osobistego. Jeśli cały czas tkwisz w swoim bezpiecznym i znanym sobie otoczeniu, nie będziesz w stanie przekraczać własnych ograniczeń. Musisz przełamać strach i podjąć się nowych wyzwań. Właśnie w nieznanych sytuacjach skrywa się ogromny potencjał. Poznanie nowych ludzi, zdobycie nowych umiejętności, eksperymentowanie ogólnie, to wszystko pozwoli Ci na rozwój i wzrost. Kiedy wyjdziemy ze swojej strefy komfortu, nasza kreatywność i elastyczność zaczną kwitnąć. Rozwój osobisty to nie tylko zdobywanie wiedzy, lecz także praktykowanie nowych umiejętności. Czy jesteś gotowa poznać nowe techniki zarządzania czasem, które pozwolą Ci efektywniej wykorzystać każdą minutę? A może chciałabyś nauczyć się skutecznej komunikacji, która otworzy przed Tobą drzwi do sukcesu? Nie zwlekaj, zacznij działać już teraz, aby osiągnąć swoje cele. Wyjście ze strefy komfortu może być trudne, Ale jeśli będziesz mieć świadomość, że to właśnie tam czeka na ciebie potencjał i możliwości, z pewnością odniesiesz sukces. Pff, to jest pewne. Masz przed sobą niesamowitą okazję do osobistego rozwoju, zaczynając działać dziś. Za jakiś czas poczujesz dumę z samej siebie. Daj sobie szansę na pełniejsze życie i postaw pierwszy krok w kierunku sukcesu. Czy jesteś gotowa? Dla przykładu znajdź osoby, które myślą podobnie. Będziesz miała pewność, że cię nie skrytykują, na przykład grupy na F B. I piąty krok. Bądź wdzięczny za to, co masz. Trafnie ujęła to Oprah Winfrey. Jeśli nie jesteś wdzięczny za to, co masz, nigdy nie będziesz miał dosyć. Wielu ludzi zapomina doceniać to, co już posiadają. Praktyka wdzięczności ma ogromną moc w budowaniu pozytywnego myślenia i motywacji. Codziennie zastanów się nad tym, za co jesteś wdzięczny w swoim życiu. To buduje pozytywną perspektywę i inspiruje do dążenia do swoich celów. Wdzięczność to takie proste, jednocześnie takie potężne narzędzie, które możemy używać codziennie, aby budować pozytywne myślenie i motywację. Wielu z nas zapomina o tym, co już posiada. Skupiamy się na tym, czego nam brakuje, czego jeszcze nie osiągnęliśmy. A dlaczego nie docenić tego, co mamy już teraz? Zacznijmy od tego, aby spojrzeć wokół siebie i zastanowić się, za co jesteśmy wdzięczni w naszym życiu. To może być nasze zdrowie, nasze bliskie relacje, sukcesy zawodowe, czy nawet najmniejsze codzienne radości, jak uśmiech dziecka. Kiedy zaczniesz doceniać te rzeczy, zauważysz, jak pozytywna perspektywa zacznie budować się w Twoim umyśle. Będziesz bardziej optymistycznie patrzeć na przyszłość i łatwiej będziesz się motywować do dążenia do swoich celów. Wdzięczność ma również moc przekształcenia negatywnych myśli w pozytywne. Kiedy skupiamy się na tym, co nas frustruje i co nam przeszkadza, łatwo wpadamy w spiralę negatywnych myśli. Jednak, gdy zaczniemy być wdzięczni za to, co mamy, stajemy się bardziej świadomi pozytywnych aspektów naszego życia. Zaczynamy dostrzegać możliwości i szanse, które mogą nas prowadzić do sukcesu. Dlatego chciałabym Cię zachęcić do lektury książek i artykułów na temat wdzięczności.
Bo dzięki nim będziesz mogła pogłębić swoją wiedzę na temat tej praktyki i dowiedzieć się, jak wprowadzić ją w swoje codzienne życie. Nie tylko poczujesz się lepiej, ale zauważysz, jak Twoje relacje, sukcesy zawodowe i ogólna jakość życia zaczynają się poprawiać. Bądź wdzięczna za to, co masz już teraz. Doceniaj to, co Cię otacza. Zobaczysz, że pozytywne myślenie i motywacja będą Twoimi najlepszymi przyjaciółmi w drodze do osiągnięcia wszystkiego, o czym marzysz. Na przykład, zwykle nie zauważamy małych cudów w swoim życiu, a codzienne praktykowanie wdzięczności sprawi, że cuda na zawsze zagoszczą w Twoim życiu. Podsumowując nasze dzisiejsze rozważanie, odkrywanie lepszej wersji samego siebie to fascynująca podróż pełna wyzwań, ale również spektakularnych nagród. Stwórz jasne cele, rozwijaj się, dbaj o zdrowie, wyjdź ze swojej strefy komfortu i zawsze pamiętaj o wdzięczności. Tylko Ty masz władzę zmienić swoje życie na najlepsze. Zacznij już dziś. Podróż w poszukiwaniu lepszej wersji samego siebie jest jak podróż do skarbu. Trzeba pokonać wiele przeszkód, ale nagroda, jaką się otrzymuje, jest niewyobrażalnie piękna. Tak mówi Zig Ziglar. Człowiek jest kowalem swojego losu. Nie czekaj na idealne warunki. Stwórz je sam. George Bernard Shaw. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Iwona Karwowska z kanału Zacznij od ja.